Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, powiedzieliśmy sobie wczoraj słów kilka o spowiedzi i sądzie, bo każda spowiedź to jest taki sąd nad nami samymi, który dokonujemy z pomocą Ducha Świętego, który zawsze jak się zwracamy do Niego o światło podczas rachunku sumienia, jeżeli mamy szczere serce, by szczerze się wyspowiadać, Duch Święty będzie nam pokazywał nasze słabości. Duch Święty będzie nam pomagał i wspierał nas w spowiedzi świętej, w tym dobrym przygotowaniu się do spowiedzi świętej. I moi drodzy, zobaczmy, że <clears throat> mówiliśmy sobie wczoraj, że no właśnie świętokradzkie spowiedzi nie przywracają nam utraconej łaski. Wręcz przeciwnie, pogrążają nas jeszcze bardziej w grzechu. Tak? I zatrzymajmy się tutaj już chyba jakiś czas temu, dość dawno, ale mówiliśmy sobie trochę o spowiedziach naszych tutaj, katolickich, i o samorozgrzeszeniu się protestantów. Nigdzie w Piśmie Świętym, nigdzie w Nowym Testamencie nie ma samorozgrzeszenia. Nigdy w Piśmie Świętym nie ma czegoś takiego, że człowiek sobie sam przypisuje odpuszczenie grzechów na podstawie jego tam własnych przekonań, że on to zrobi, tam klepnie jakąś formułkę, czy już sobie wpowie, że ma wszystkie grzechy odpuszczone, prawda? Nigdzie nie ma, prawda, ogłoszenia się rozgrzeszonym, samoogłoszenia się, tak jak to jest w protestantyzmie, nie? Bo mają grzechy odpuszczone, albo Chrystus ich tam przykrywa swoją sprawiedliwością. Nie ma takich bzdur. Poza tym zobaczmy, jeżeli protestanci mówią, tak jak pastor Chojecki, wielu innych pastorów, wszystkie grzechy masz odpuszczone, przeszłe, przyszłe, teraźniejsze, już jesteś, nie? Poodpuszczany, to moi drodzy, już chyba kiedyś zadawałem to pytanie i pozostało chyba bez odpowiedzi, i teraz też pewnie zostanie bez odpowiedzi. Kiedy protestant wie, że ma nieodpuszczone grzechy?
O, вот takie pytanie, prawda? Właśnie protestantyzm wchodzi na grunt niepewności, głosi pewność zbawienia, pewność wszystkiego, a w gruncie rzeczy chodzą po spękanym lodzie i to jeszcze w lipcu. Nie w lutym, w lipcu, po pękanym lodzie chodzą. Prawda? Czyli po bardzo niebezpiecznym gruncie. Dlaczego? Otóż właśnie dlatego, że skazują siebie samych na własne osądy, na własny osąd samego siebie, na własne jakieś wymysły. Prawda? Sami się zbawiają, ale no właśnie, kiedy protestant może być przekonany, że nie zostały mu odpuszczone grzechy, że mu zostały zatrzymane? No właśnie. A więc to jest taka pewność, która no właśnie wyklucza inną rzeczywistość, rzeczywistość zatrzymania grzechów, nie? No bo oni w tych swoich urojeniach sami się rozgrzeszają, sami sobie wmawiają, że już są sprawiedliwi na podstawie wykrzywionych trzech wersetów wyciągniętych z kontekstu, prawda? A nigdy nie biorą, oj, nie mam odpuszczonych grzechów. No nie biorą tego pod uwagę, nie? Tylko się sami rozgrzeszają. Natomiast w katolicyzmie, moi drodzy, mimo to, iż jest możliwość zatrzymania grzechów, tak? Nie otrzymania rozgrzeszenia, prawda? To i tak w Kościele katolickim, zobaczmy, Chrystus to tak mądrze zrobił. No jest Bogiem, więc musi być wszystko mądre i doskonałe, prawda? I działające, lepiej jak szwajcarski zegarek, prawda? I właśnie Kościół prowadzony przez Ducha Świętego, Kościół, którego głową jest Chrystus, w sposób stabilny nas poucza, w sposób stabilny daje nam tą możliwość osiągnięcia pewnej pewności odpuszczenia grzechów. I zobaczmy, moi drodzy, Chrystus i pewnej pewności zatrzymania grzechów, kiedy mamy zatrzymane, kiedy mamy odpuszczone, Ale też poucza nas, kiedy nasza spowiedź może być świętokradzka. Więc zobaczmy, moi drodzy, że Kościół prowadzony przez Ducha Świętego daje nam, wytycza nam drogę prostą jak ten ołówek i pokazuje nam każdy odchył, czy to na lewo, czy to na prawo. Każdy odchył może być skorygowany, każdy odchył, mniejszy lub większy, może być bardziej lub mniej niebezpieczny dla naszego zbawienia i Kościół nam to pokazuje w sposób nieomylny. I zobaczmy, moi drodzy, <clears throat> kiedy katolik może mieć pewną pewność odpuszczenia grzechów. Samo rozgrzeszenie, no właśnie, jeszcze o tym nie świadczy. Otrzymał rozgrzeszenie i wszystko jest w porządku. No niekoniecznie. A więc co, rozgrzeszenie nie wystarczy? No właśnie nie. Bo może być rozgrzeszenie, ale spowiedź świętokradzka. Dlatego Kościół nas poucza w mądrości Ducha Świętego warunki dobrej spowiedzi, tak? Szczere wyznanie grzechów, mocne postanowienie poprawy, bo tutaj praktycznie rozbija się, o to wszystko się praktycznie rozbija tutaj. Jeżeli człowiek właśnie przed spowiedzią w sposób szczery, skruszony, przyznaje się do grzechów, tak? Nie chce ich popełniać, ale idzie do spowiedzi i je wyznaje w sposób szczery, bez zatajania świadomego i dobrowolnego. Zapomnienie to co innego. No człowiek zapomniał jakiegoś grzechu, prawda? No to jest inna rzecz, nie? Ale świadome i dobrowolne zatajenie grzechu ciężkiego, bądź zakłamywanie, prawda, brak szczerości, brak prawdy, czyli zataić, tak, przyznania się pełnej prawdy i mataczenia. Ale człowiek robi to świadomie, tak? A więc świadomie oszuka księdza, świadomie coś tam zatai, no ksiądz rozgrzeszy, ale jeżeli człowiek zna dobre 5 warunków dobrej spowiedzi i wie, że świadomie i dobrowolnie zataił grzech, albo świadomie i dobrowolnie O jakimś grzechu nakłamał, tak, no tak zrobił, że nie zrobił, bo nie zrobił, ale zrobił, a tak naprawdę to on nie zrobił, tylko zrobiła to teściowa od Bolka, prawda, no ale on to zrobił, ale gdyby nie teściowa od Bolka, to by nie zrobił, czyli takie właśnie, nie? Kłamstwa, wodolejstwo, mataczanie takie, żeby się bardziej wybielić, niż przyznać do grzechu. To człowiek robi świadomie, tak? A więc jeżeli taki człowiek staje przed warunkami dobrej spowiedzi, to on może się zorientować, ma możliwość zorientowania się, że ta spowiedź jest nieważna, świętokradzka. Tak? Protestant nie ma możliwości uświadomić sobie w sposób pewny, że ma zatrzymane grzechy. Katolik może. Brak rozgrzeszenia, kiedy ksiądz mówi, no słuchaj, synu, córko, no nie mogę cię rozgrzeszyć, bo coś tam, tak? Albo nawet jeżeli człowiek otrzymuje rozgrzeszenie, to i tak jest świadomy, o, rozgrzeszył mnie, bo to zataił, tu zataił, tu zakłamał, tu przekłamał, pomataczył, nie? I ostatecznie przyznał się do skwarka w piątek, nie? I że tam powiedział brzydkie słowo i pokłócił się z żoną. Prawda? Natomiast kiedy katolik może mieć pełną pewność, że spowiedź z rozgrzeszeniem faktycznie ma wartość, a no właśnie świadomość tego, że zbliżam się do spowiedzi w pełnej szczerości, wywalam kawę na ławę, tak jak jest, tak? W spowiedzi trzeba być jak Max Kolonko. Mówię jak jest. Koniec. Nie jakby mogło być, nie jakby było, gdyby nie było i gdyby jakby nie było, gdyby było, tak? Tylko mówię jak jest. Szczerze, z pełną świadomością, prawda, szczerością, przyznanie się do winy, tak? I z mocnym postanowieniem poprawy. Jeżeli człowiek odchodzi od spowiedzi, bo jest z babcią w niedzielę na mszy, a i trzeba przyjść do komunii, żeby babcia nie truła ucha, no to pójdzie do spowiedzi, napluje księdzu w kratkę, tak, babcia zobaczy, o, wnusio poszedł do spowiedzi, ale święty, nie? On tam powie ze trzy grzechy, że tam W sobotę miał weekendzik z Lolą, prawda, w motelu, ale idąc do spowiedzi już nagrywał sobie Lolitę na środę, to ta spowiedź jest świętokradzka, nie? Bo nie ma postanowienia poprawy. Tak? I on też jest świadomy tego, że idzie w niedzielę, tu klepnie, żeby babcia widziała, że przyjął komunię świętą, nie? Ale już nagrywa sobie Lolitę na środę. No właśnie. Świętokradzka i spowiedź, i później świętokradzka komunia święta. Czyli dodawanie grzechu do grzechu. Do grzechu świętokradzkiej spowiedzi dodaje grzech świętokradzkiej komunii. Tak? Ale przecież człowiek jest, mówię tutaj o świadomym takim działaniu, nie? Że człowiek odfajkuje spowiedź, ale i tak już wie, że w środę będzie dalej se grzeszył, nie? I w sobotę też następna Lolita, nie? To nie ma żadnej wartości. Znaczy ma wartość, ale ku potępieniu, nie? Bo tak powiedzieć, żadnej wartości, czyli takie nijakie, takie nie przyczyniające się do zbawienia, nie do potępienia. Czyli to nie ma wartości zbawczej, to jest ku potępieniu takie zagrywki. Nie ma w relacjach z Bogiem, w tym, co robimy, bądź w tym, czego nie robimy, nie ma właśnie takiego punktu neutralnego, takiego punktu, w którym moglibyśmy stanąć i w którym byśmy nie byli albo po stronie piekła, albo po stronie nieba. Nie ma takiego punktu. Tak samo właśnie w spowiedzi, nie? Nie możemy sobie znaleźć jakiegoś takiego punktu pośrodku, jakiejś bańki. Nie, piekło albo niebo, albo jest świętokradzka spowiedź, albo jest święta spowiedź, tak? I moi drodzy, człowiek tu jest świadomy. Natomiast jeżeli człowiek podchodzi, że grzeszy, tak? Znaczy świadomy jest tego, że oszukuje, że kłamie, świadomy jest tego, że idzie do spowiedzi tylko, żeby babcia mu ucha nie truła i już nagrywa sobie Lolitę na środę czy tam na czwartek i później jeszcze następną na sobotę, no to przecież on o tym wie, tak? Natomiast i może wiedzieć, Że ta spowiedź jest nieważna. Ma ku temu wszelkie możliwości. Tylko tutaj też wchodzi w grę ignorancja, często zawiniona, tak? Bo może się zorientować, albo nawet jak wie, to już jest po prostu totalne olewanie. Wie, że kłamie, wie, że tam tego, tylko żeby babka mu do głowy nie truła, nie? I wie, że tam niby nie wolno grzeszyć, ale i tak se grzeszy, no bo spowiedź była tylko taka o, na odwal się, nie? Natomiast i tutaj nie ma odpuszczonych grzechów. Znaczy ma, ale to jest wszystko świętokradztwo, nie? I teraz te, które wyznał, nie? Ale to jest okandroszcześć takie spowiedzi, nie? No bo niby dostał rozgrzeszenie, ale bez efektu finalnego. Wręcz przeciwnie, efekt jest odwrotny niż ten, który się powinno osiągnąć, czyli pojednanie z Bogiem. Natomiast właśnie katolik, jeżeli wiernie wyznaje swoje grzechy szczerze i po spowiedzi podejmuje walkę z grzechem, to może być pewny, że ta spowiedź była święta, a nie świętokradzka. Tak? Katolicka droga jest drogą boską, stąd musi być pewna i stabilna. Tylko właśnie często przez ignorancję, a tak jak jeszcze w Polsce, to bardzo często może to być ignorancja zawiniona. Dlaczego mówię o w Polsce? Bo w Polsce jest tyle kościołów, jest tyle księży, jest tyle domów rekolekcyjnych, tyle kazań, tyle kursów, tyle rekolekcji, misji tak w skali całego kraju, prawda? Różnych kręgów biblijnych, przyparafialnych, szkół biblijnych, że praktycznie jest niemożliwe, by trwać w Polsce w ignorancji niezawinionej. No to graniczy po prostu z jakimś, nie wiem, no ocencie sami, nie? Co ulica, to kościół, w którym jest ksiądz, gdzie jest msza święta, zakonów, klasztorów jest u nas potąd, tak? I przy każdym klasztorze, przy każdym kościele są księża, są zakonnicy, są jakieś rekolekcje. No, jest po prostu tak łatwo w Polsce, no zresztą nie tylko w Polsce, a tak mówię o naszym kraju, nie tak łatwo w Polsce jest się dowiedzieć Wielu rzeczy, że ignorancja niezawiniona, no to naprawdę nie wiem, co by musiało być, żeby tkwić w takiej ignorancji, nie? Co innego gdzieś w Meksyku, gdzie widzą księdza raz na rok albo i na 2 lata, bo mieszkają gdzieś na Wygwizdowie, prawda, no to tam można mówić o ignorancji niezawinionej, ale w Polsce to raczej ciężko, nie? Więc wystarczy słuchać Kościoła, wytycznych Kościoła, które jak się wejdzie w wytyczne Kościoła, to się chodzi prosto, bez odchyłów. Natomiast protestantyzm jest jednym wielkim odchyłem, tak? Natomiast katolicka droga jest prosta, stabilna i boska, i zbawcza. Mamy podane wszystko na tacy. I to mówię jeszcze tak szczególnie do nas, do tego pokolenia tutaj, 2025 rok, bo przed nami była cała armia świętych, mistyków, doktorów Kościoła, ojców Kościoła, ojców apostolskich, którzy przegryźli, wygryźli, przeszli ścieżki świętości na przestrzał. Przegryźli całe Słowo Boże, przetrawili, przerobili, rozpisali się. Mamy całe multum arcydzieł duchowych książek, gdzie wszystko mamy podane na złotej tacy. Tak? Nauka Kościoła jasno sprecyzowana, prawda, przez 2000 lat. Nauka świętych przez 2000 lat. Więc naprawdę nam dzisiaj jest o wiele łatwiej w pewnym sensie osiągnąć świętość niż pierwszym chrześcijanom za czasów świętego Pawła. Niż tym pierwszym pokoleniem, którzy musieli wziąć te, jak to się przysłowiowo, tam maczetę i wykarczować ścieżki. Oni to zrobili. Tak?
I osiągnęli pełnię zbawienia, są w niebie. I cała masa świętych za nimi podążała, całe pokolenia zbawionych przeszli te ścieżki. No już są tak wydeptane, że ho, ho. Nie? Mamy naprawdę podane wszystko na tacy. I to jest sprawdzone, pewne. Mamy Kościół, kij twój i laska pasterska mnie prowadzą, tak? Żeby iść w pionie, a nie w jakichś tam odchyleniach. W protestantyzmie tego nie ma. W protestantyzmie jest, jak żeśmy to kiedyś mówili, w protestanci to są samosie, nie? My nie jesteśmy samosiami. Nikt w Biblii w pierwszych wiekach, w pierwszych latach po Chrystusie nie był samosiem. I przez 2000 lat żaden ze świętych nie był samosiem. A protestanci? Same samosie. Sami się rozgrzeszają, sami się usprawiedliwiają na swoich zasadach. Co garaż, to inne zasady, albo często sprzeczne, no ale co tam, nie? A jak się nie zgadzam z jednym garażem, to sobie pójdę do drugiego, gdzie się garaż będzie ze mną zgadzał, nie? <laughs> To jest, moi drodzy, no właśnie, ocencie sami, co to jest. Nie warto być protestantem, nie warto się bawić w łażenie po lodzie w lipcu. No to się może tragicznie skończyć. A Kościół katolicki daje pewną pewność. Odpuszczenie grzechów jest najważniejsze, żeby wejść do nieba. Bez odpuszczenia grzechów, bez pojednania z Bogiem nie ma prawdziwego życia w jedności z Bogiem tu na ziemi i bez pojednania z Bogiem, bez odpuszczenia grzechów w stanie takiej śmierci nie ma mowy o zbawieniu. Protestantki takiej pewności nie dadzą, mimo to, że ją głoszą, ale nie dadzą. Gadać to jest jedno, a realność to drugie. Więc nawracać się do kościoła, do spowiedzi i na adwent proszę ładnie tutaj zacząć chodzić, a nie po garażach. Pozdrawiam.